Siemaneczko, witam was w kolejnym materiale. Tutaj kończyliśmy poprzedni materiał i zaczynamy następny. Jestem właśnie po treningu z tatą, to już nasz trzeci wspólny trening, więc na niego was mogę właśnie w tym momencie zaprosić.
See, I don't know you at all, but I'm 'bout it. If you 'bout it, don't give a fuck if you're involved, 'cause I'm 'bout it. If you 'bout it, yeah. Don't act like you are doing a favor. But honestly, I swear you're my savior, girl. And I don't know if I'll see you later. So I'm 'bout it, if you 'bout it, yeah. My head has been spinning, I might need a minute. I've been dying to kick it, so just come with if you with it. And this game that we're playing, you want me but won't say it. If I told you I'm leaving, you would be so devastated. Oh, and I don't want no bullshit excuse, like you ain't got no time for me, as if that shit was true. Just tell me how it is, how you want it. If you're down, wanna summit. I got plans and you're one of them. Not trying to pretend. See, I don't know you at all, but I'm 'bout it. If you 'bout it, don't give a fuck if you're involved, 'cause I'm 'bout it. If you 'bout it, yeah. Don't act like you are doing a favor. But honestly, I swear you're my savior, girl. And I don't know if I'll see you later. So I'm 'bout it, if you 'bout it, yeah.
Hold up, did you really think I'm 'bout it? Say she wanna leave, but it's way too crowded. But I'll vibe with you, I'm playing games, I ain't trying to lose. And if I take you back, I'ma kiss your neck. I could be your now, I could be your next. I could be the one to relieve your stress. When we talk about sex, she unzip that dress. Bless, maybe one day I could take it. Give it to me, cause I'm tired of waiting. I'm like the latest, number one play on your playlist. Don't trip if these other girls play it. And I don't like to fight, you're the type that I'd like to wife. Got you feeling like life is nice. At the movies eating Mike and Nikes. And if the price is right, then I guess I'm 'bout it, yeah.
See, I don't know you at all, but I'm 'bout it. If you 'bout it, don't give a fuck if you're involved, 'cause I'm 'bout it. If you 'bout it, yeah. Don't act like you are doing a favor. But honestly, I swear you're my savior, girl. And I don't know if I'll see you later. So I'm 'bout it, if you 'bout it, yeah.
Champagne for breakfast. First things first, never put you second, girl. Don't be stressing, I forgot to mention I'm bad about it. Don't be offended. I fucks with you cause you're down to earth. Got an ounce of perp if you're down to burn. You got a plan and you're still in school, or you got a man, but that shit is cool, right?
And if you like, you can stay for the night. Don't stay for the love, don't stay for the life. Know my name, then say it to me twice. Let me hear that shit, let me see that shit. You could be the one if you wanted to. Or you got games, you could keep that shit. Girl, come and let me know what you wanted.
Na dzisiejszym treningu elementy z analizą przed i po przyjęciu, później wybór z zagraniem do bramki. Poćwiczyliśmy też wspólnie auty. Wpadłem na taki pomysł, żeby w taki sposób to zrobić, ponieważ jak widzieliście i na tym meczu, i na wcześniejszych zdarzało mi się chociażby raz w meczu, żeby niedokładnie odegrać albo to odegranie było za słabe, więc stwierdziłem, że z takie, no tam z czterdzieści razy chyba coś takiego zrobiliśmy, czterdzieści takich powtórzeń, powtórzeń zrobić, później strzały i jak skończyliśmy trening, to, to jeszcze na koniec taka krótka techniczna żonglerka wjechała i to tak naprawdę tyle. Lecę zjeść obiad, później wracam w to samo miejsce, ponieważ tutaj mamy w klubie trening z drużyną i wieczorkiem prawdopodobnie wybieram się na siłownię, ale myślę, że bez kamery, bo e, w tych późniejszych godzinach jest trochę tam więcej ludzi, bardziej się też skupię na tym, co ja tam mam zrobić. A jak teraz się pojawiają materiały z boiska, to myślę, że to jest zdecydowanie ciekawsze i ja też zdecydowanie bardziej lubię to robić. Możecie też dać znać, ponieważ wyjdzie tam pewnie dużo strzałów i postaram się je wrzucić wszystkie, chyba że stwierdzę, że jest ich za dużo, ale postaram się wrzucić wszystkie. Czy chcielibyście, żeby na tych materiałach tych strzałów było mniej? Czy one były wszystkie od początku do końca? Bo no mogą one po czasie nudzić, nie? Ja myślę, że zdajecie sobie sprawę, że ja nie boję się wrzucić moich farfocli, moich słabych strzałów, bo ja sobie z tego zdaję sprawę i też wam pokazuję, że nikt nie jest idealny, bo tworząc materiał można łatwo, łatwo zmanipulować wszystkim i pokazać, że każdy strzał to okienko. Więc tak nie chciałbym robić, ale jeśli na przykład stwierdzicie, że lepiej będzie tak zrobić, że nie wiem, wrzucamy dwadzieścia trzydzieści strzałów, raczej te lepsze, jak były jakieś gorsze również niech wpadną, ale niech to nie będzie tak, że to będą wszystkie, to dajcie znać, dajcie znać po prostu, jak wy widzicie, jak to najlepiej zrobić, jak to według was się najlepiej odbiera, a ja sobie to, to wezmę do siebie i może coś zmienię, a może zostawię tak, że dalej będą wszystkie, no zobaczymy. Więc no co, lecę teraz na obiad, a myślę, że będziemy się widzieć następnego dnia. Różnie to bywa, jak my się widzimy, ale wtedy, kiedy mogę, biorę kamerę i sobie rozmawiamy i wam coś pokazuję. Możliwe, że będę miał też dostępny mecz na tym materiale, ale to pewnie po tytule też będzie wiadomo, materiał z, z meczu, z tego poprzedniego, który graliśmy, więc również będzie do analizy albo ten materiał, albo następny, ponieważ teraz trzy materiały mają wlecieć w tygodniu, w sumie już pierwszy powinien wlecieć, ten będzie jako drugi i jeszcze coś trzeciego będzie trzeba skleić, oczywiście, że coś tam, coś tam powinno wlecieć, więc no lecę, lecę, lecę na ten obiad. Do pierwszego zero siódmego dwa tysiące dwudziestego pierwszego ważę ponad siedemdziesiąt dwa kilogramy. Wracając do tego punktu szóstego, czyli ważę ponad siedemdziesiąt dwa kilogramy, no to dzisiaj na wadze prawie wskoczyło siedemdziesiąt, ponieważ było sześćdziesiąt dziewięć chyba przecinek osiem, Jakoś tak, więc jestem bardzo zadowolony, że y, tak to stopniowo wszystko przebiega, że powolutku to wbijam, nie jest to też tak y, aż szybko i nie jest to też robione, wiecie, na zasadzie, że jeść jak najwięcej fast foodów czy tego typu rzeczy, bo to by nie było problemem, żeby te siedemdziesiąt dwa tak y, wskoczyło, to nawet w dwa miesiące mógłbym tak pewnie zrobić albo i mniej. Ale, ale tu chodzi właśnie, żeby i był trening dobrze zaplanowany, tak jak to jest dotychczas, ponieważ zaraz wybieramy się na siłownię, mamy rozpiskę na nogi od trenera Armando, na kolejne teraz cztery tygodnie mamy rozpiskę, więc dzisiaj będę, będę robił nogi, na nie was zabiorę. Z boiska dzisiaj nic dodatkowo nie robię, aczkolwiek dodatkowy trening będę robił po treningu z drużyną bezpośrednio, gdyż tam mam troszeczkę przyspieszeń takich do zrobienia i, i zatrzymań na, na boisku. Więc dzisiaj, dzisiaj bez boiska, a jutro będę się wybierał środa na boisko i tam też mam takie i troszeczkę biegowe rzeczy i również oczywiście strzelecko-techniczne. Wchodząc jeszcze na temat wagi ogólnie żywienia, chciałem podziękować mojej siostrze za paczuszkę. Wysłała do nas tutaj do, do rodzinki. Jeśli nie wiecie, mam siostrę, która mieszka w Anglii i przysłała mi takie oto tutaj słodycze Lindt, Toblerone. I jeszcze tutaj są jakieś płateczki. Ciekawe są te płateczki, czekajcie, pokażę wam. Takie płateczki, jestem ciekawy, co to, co to będzie. Więc jeszcze raz ci bardzo, Julia, dziękuję, tak tutaj na wizji. A tutaj właśnie chciałem przejść do e, tematu słodyczy, czy fast foodów, czy ja jem takie rzeczy, więc bardzo prosto wam mogę odpowiedzieć, że jem, ale oczywiście taka e, z takim zdrowym rozsądkiem i z chłodną głową do tego wszystkiego. E, I jak mam wam tak powiedzieć o moich doświadczeniach też troszeczkę z jedzeniem, miałem taki moment, jak byłem w Lechu, o tym wam chyba nie opowiadałem. E, Pewnie pojawi się też większy temat z tym związany, jak się otworzę dla was na te pięć tysięcy subskrypcji, co powiedziałem, co zrobimy taki materiał z taką, no taką moją historią. Oczywiście nie chcę, by to tak brzmiało, że historia to, to wiecie, to będę się opisywał jako nie wiadomo jaką osobę, tylko żeby wam mnie trochę przybliżyć i też tak jak ja się lubię rozgadać, to, to wam się tam rozgadać, no mówię, bardziej się, się przybliżyć. Ale wracając do tego tematu, bo uciekłem, byłem u takiej jednej, no dietetyczki bym powiedział, która na takiej maszynie mnie sprawdzała i ja miałem wtedy taki problem, że bardzo mało ważyłem, byłem bardzo niski, no zdecydowanie odbiegałem od reszty rówieśników, o tym już chyba nie raz wam wspominałem i, i też raz jak widziałem jakiś starszy materiał z Lecha, to naprawdę aż nie wierzę, że tak ja mogłem wyglądać, tak jak teraz na siebie patrzę, to nie wierzę, że tak można było wyglądać, nie? To normalnie wyglądało tak jak ja patrząc na siebie teraz, a na tamtego, to gdybym w siebie wleciał, Taki ja teraz w tamtego, to normalnie tamtego gościa nie ma, a, a i tak grałem z zawodnikami większymi zdecydowanie od siebie, więc y, dziwne, że żadnych jakichś poważniejszych kontuzji nie doznałem, to jest, to jest bardzo dziwne. Y, I tam y, miałem, byłem, byłem tak zafiksowany na ten temat, że znaleźliśmy taką osobę, że ona mi tam przepisała jakieś też krople na to, żeby, żeby ten wzrost pobudzić, y, i tak w to wszystko, wiecie, zacząłem mocno wierzyć, że żeby właśnie rosnąć. Tam też y, miała to takie podejście, jak teraz czytam y, Potęgę Podświadomości, to no i też ogólnie z rozwoju duchowego te, te rzeczy związane, bo też już mam kilka książek, które przeczytałem, to właśnie tam też podsuwała takie rzeczy na głowę, czyli miałem sobie wyobrażać siebie jak, y, wiecie, najwięcej szczegółów, takie wyobrażeniowe treningi, w których na przykład wchodzę do domu, tata jest zdziwiony, jak ja urosłem, że y, na przykład uderzam głową o futrynę, jak wchodzę, tego typu rzeczy. Oczywiście tak teraz nie ma, ale swoje urosłem i tak i z tego jestem bardzo zadowolony, więc y, no nie wiadomo, czy sam organizm po prostu tak miał podziałać, czy ta dietetyczka mi pomogła. W każdym razie ja robiłem wszystko i moi rodzice robili wszystko, żeby mi w tym pomóc i, i doszło do tego, że swoje co miałem, to urosłem i, i uważam, że jest dobrze tak jak jest w tym momencie, a wtedy no było naprawdę średnio to wyglądało, a potem był ten wystrzał i, i wszystko, wszystko fajnie poszło. I tu tak wam tylko nawiązałem i tam też jak byłem właśnie tak zafiksowany na to, że wiecie, że jestem taki niski, że jest osoba, która mi będzie w stanie pomóc, żebym był wyższy i tak dalej, i tak dalej, to miałem tam na przykład takie kryteria, w sensie kryteria, po tych wynikach wyszło, że właśnie żebym słodyczy yy, najlepiej odpuścił, yy, jak jakieś słodycze, no to były tam, wiecie, jakieś podkreślone, typu może jakieś sezamki czy coś w tym stylu. Yy, no i ja tak typowo do tego podszedłem, że przez cały rok, naprawdę przez cały rok i to mogę yy, z ręką na, na sercu powiedzieć, że żadnych słodyczy nie jadłem, kompletnie żadnych słodyczy, w sensie te czy sezamki, czy coś, nie wiem, czy to jakoś się zalicza, pewnie się zalicza, ale, ale no nie jadłem nic takiego i wtedy byłem tak zafiksowany, że kompletnie o tym nie myślałem, nie było to dla mnie na przykład uciążliwe, ja po prostu robiłem to, co mam robić, skupiałem się też na piłce, była też szkoła, więc kompletnie o tym nie myślałem. Ale po czasie, jak tak patrzę i teraz jak jestem, to uważam, że to nie było takie najlepsze, że również uważam, że trzeba sobie po prostu pozwolić raz na jakiś czas i, i to jest też takie zdrowe. I tak jak mówię, wtedy to nie było jakieś mega ciężkie dla mnie, żeby wytrzymać ten cały rok bez właśnie takich słodyczy czy fast foodów, ale tak właśnie mówię, po czasie, tak jak teraz patrzę, to również jest potrzebne, żeby czasem wyjść ze znajomymi, coś zjeść, czy, czy tak jak na przykład tu dostałem paczkę od siostry, że to sobie zjem, to już też w sumie wiedza się zmienia cały czas na ten temat, każdy Ma, ma swoje przemyślenia, każdy ma swoje doświadczenia z tym wszystkim. Mamy też dostęp do coraz to, coraz to lepszych informacji na różne tematy, więc tak wam po prostu w sumie chciałem tylko odpowiedzieć, że tak, jem słodycze, a jakaś to historia cała poszła. Ale myślę, że ciekawa, bo, bo o tym chyba raczej nigdy nie opowiadałem z tą, z tą dietetyczką, co tam było. No, więc yy, tyle, lecę na siłownię, dzisiaj robimy nogi.
I'm headed to the bottom of the bottle. I've been drowning, I've been floating away. Every other dollar that I got in bed, I probably went and pissed it away. I ain't fucking okay. I ain't liking it day. I don't even wanna talk, I'm just smoking my haze. I've been stuck in my ways, I've been stuck here for days. I've been staring at the clock as the radio plays. I'm enslaved. Yeah. Rolling another, I'm stuck in my seat from the whole control of my speech. Yeah, I've been trying to get off this couch for a minute and a whole damn week. No kidding, I'm skinny, I cannot eat. Got a million motherfuckers that depend on me. Yeah, every friend in my family. From a girl, every fan I meet myself. I'm too on till I'm too off. Come down to make new thoughts, like jumping off of that rooftop. Whole life never what I knew not to make moves based on my mood drops. Like who's lost? Like who's lost? It's yo, steadily killing me, running my brain full of shame, I don't wanna lose aim. Uh, full of stains, trying to find my pain. Uh, see the sun coming out of that rain. Uh, mine's ain't really not tame, I'ma never slow down, I'ma never behave. Uh, stuck inside this prison, inside this cage, it's taking over.
Zaraz szamka, jak widzicie sobie tutaj odgrzewam ryż. I to tak naprawdę na dzisiaj będzie tyle. Nogi zrobiłem na treningu. Po jedzeniu troszeczkę odpocznę, możliwe, że do komputera usiądę i, i coś zmontuję już z tego materiału, co jest obecnie. Mam nadzieję, że może dzisiaj po treningu albo, albo jutro uda mi się już dostać ten nasz pierwszy mecz ligowy, który również byśmy sobie obejrzeli i przeanalizowali. Bardzo Wam też dziękuję pod ostatnim materiałem za te liczne komentarze, które dawaliście, bo no wiadomo, dajecie też różne wskazówki od siebie, ja niektóre mogę brać do siebie, niektórych mogę nie brać, bo każdy ma oczywiście swoją rację i tego nie neguję, ale po prostu bardzo Wam dziękuję, że tak piszecie, niektórzy też troszeczkę dłuższe komentarze, bardzo mnie to cieszy, że, że mam po prostu takich widzów jak Wy. Eee, no i co, no tyle z tego materiału, bardzo Wam dziękuję za obejrzenie, trzymajcie się, siemaneczko.